Witam, witam, z tej strony tego. Chciałem tutaj złożyć wam e, noworoczne życzenia na nowy rok, bo dzisiaj Sylwester. Wszystkiego najlepszego w dniu nowego roku, żeby zakończyć z nami e, wojnę e, w internecie, zrobić sztamę z nami. No i chyba, chyba wszystko, nie wiem, no żeby już zakończyć, zapomnieć, zostawić to w roku dwa tysiące szesnastym, a wejść na czysto na rok dwa tysiące siedemnasty. Na czysto to, co się działo w roku dwa tysiące szesnastym, zostawiamy do tyłu.
Nie wspominać, nie wracać.
No nie wracać do tego wszystkiego.
Było i minęło, zaczynamy nowe życie. Każdy z nas zaczyna nowe życie.
A dwa, robimy sztamę z wami, żeby nie było wojny w internecie, żebyście wy nas tutaj nie hejtowali albo yy, nie wyciągali brudów, my też nie będziemy. Wolę z wami zrobić sztamę, niż non stop jakieś spinki robić bezsensowne.
Dokładnie.
Nie wiem, jak Kobra powie.
No ja to samo co Tiger. I też wam składam życzenia najserdeczniejsze, żeby każdemu marzenia się spełniły. Żebyście wszyscy żyli w rodzinie z przyjaciółmi, ze znajomymi w godzie, szczęśliwie. No i zawsze bądźcie tacy, jacy jesteście, czyli zwariowani, szaleni, tylko wiadomo, nie wyciągamy każdemu brudu. Koniec, było i minęło. Nowe życie, nowy rozdział dwa tysiące siedemnasty. Pozdrawiam.
Widzicie, tak jak mówię, robimy sztamę, koniec wojny w internecie, każdy, każdy się wspiera i to wszystko. I miłego dnia, sylwestrowego dnia wam życzę, bo to na pewno się zbieracie. Jeszcze po zakupy jedziecie na pewno, żeby pokupować. Trzymajcie się, do usłyszenia w nowym roku. Jeszcze może na starym roku się zrobię filmiki, a, a widzimy się też po nowym roku. Bęc.